Pomocy, a ty się dupcy z jakąś kurwa ja pierdolę, jak ty się zachowujesz w ogóle?
Jasne, nie ma problemu.
Jedziemy po ciebie z Nobuhito i będziesz kurwa rozjebany.
Nie. Dajskie.
Masz to.
Katanę moją katanę.
Masz to.
Chcę katanę.
Wsiadaj, Wara, gdzie jesteś?
Katanę. Katanę chcę.
Gdzie jesteś? Haj!
Jezu, przestraszyłem.
Przyjadę. Tamako jest nowenem, trzeba nauczyć go dyscypliny, że z brudasami się kurwa nie bujamy.
Ej. Ej, co on robi?
Sewara, czemu ty nie masz tatuaży?
Ja nie mam tatuaży.
Ani?
Ja pierdolę.
No dobra.
Ale jestem umówiony dziś na tatuaż.
Bo ja ci zaraz zakonam.
Jest, widzicie?
Ła!
Postaw to do pionu Nobuhito.
Zapierdolić. A ty toporem?
Czekaj, bo mam go.
Jasne.
Ja.
Szybko, szybko, zanim zamknie Nobuhito. Wow!
Weźcie ich ode mnie. Dobra, weź
Nie, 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 tak, nie. Nie chcę. Idź do szatni.
Ja pierdolę.
Here's Nobuhito.
Otwarte jest już.
O puta!
Chuj, nie teraz.
Pomóż mi, proszę!
Wypier... Sejkowu motherfucker.
Pojebany.
O puta!
Here's Nobuhito, knock knock.
Co tu się dzieje?
<laughs> Ja pierdolę.
Stalowe pokryte fornirem.
Tamten jak Chińczyk wygląda, ci?
Możesz se napierdalać.
Czy to Japończyk? No ten za drzwiami.
No.
Okej?
Chinese pen?
No jak Japończyk. A zachowuje się jak Chińczyk.
Nie, nie rób krzywdy.
Poczekajcie, bo dzwoni.
Nie uciekasz.
Skorpion na... A, okej, tranquilo, co tu się dzieje?
Mako jest.
O.
A, si, ha.
Policja nie znam, i to dojebali na szpitalu.
O kurwa.
A, niezły czubek, niezły loko. Ja pierdolę.
Dwa umu totalnie.
<laughs>
Jesteś chory.
No to już policjantem jest.
Nie wiem, ja tak strzelam, tak tam dopytujesz, wiesz, ja nie wiem.
Nie, nie.
<laughs> Ja pierdolę.
Ja z nich raz strzelam.
Ja.
O, no.
Dobra. No, to widzę kolego ten, chyba jesteś uzbrojony, to. O, widzę, a ty pokaż szyję. A skąd ty masz takiego węża?
To jest smok.
To jest smok. Wąż? To jest wąż.
Smok.
Poczekaj. A nie, to jest wąż. To jest... Czekaj. No dobra, smok to.
Gonią nas.
Myślisz?
Aj. Tak.
Tak. Gonią, gonią, no.
Kurwa, mam dwie bronie na sobie.
No to stań po prostu. Nie wiedziałem, że cię gonią.
Co tak dużo ich?
Dobra, silnik pan wyłączy tam z przodu.
Co chodzi?
No nie wiem, tak stoją jakby, nie wiem, jakby miał, nie wiem co.
Kurwa, ile jednostek? Czemu?
Nie wiem, no to ich chodzi. Na motorach, wszędzie, no. To interwencji to... Rozumiem, że szybko jechaliśmy, ale już tyle.
Dobrze, czeka pan tam w środku. Silnik ma być wyłączony. Ręce na kierownicy, nie wychodzi się z pojazdu.
Daj mi bo, daj mi bo.
Ej, o co chodzi, proszę pana?
Dobra, teraz tak. Bez zbędnego gadania. W pierwszej kolejności uchylasz szybę i wyrzucasz kluczyki przez okno.
Ale czemu?
Temu, wyrzucaj te kluczyki, nie ma gadki.
Co robimy, chłopaki?
Spierdalamy.
Ja bym w drogą uciekał w prawo,
Spierdam.
3 sekundy masz na to.
Spierdalamy.
W tym momencie wyjmujesz kluczyki ze stacyjki i wyrzucasz przez okno.
ale nie mogę. Zastrzelą nas.
Spierdalamy.
Spierdam.
Zastrzelą nas. Driveru, ja muszę wyskoczyć. Nie da rady tu uciec. Kurde, dajcie mi rzeczy. Rzeczy mi dajcie, skoczę z mostu.
Trzymaj to.
Oj. O, wygląda jak moja. Driveru.
Będzie dobrze. Będzie dobrze.
Na Little Tokio, na Little Tokio, tam to chociaż znam. Bo na Gruzji tam są psy. <laughs> Powiedz kiedy.
Co?
Wysiadam.
Tutaj za murek.
Zatrzymujemy, na przeskakiwamy to.
Wszystko bien? Czego ty się naćpałeś? Co ty masz z włosami?
Pomóż mi.
Co ci się dzieje? Żyjesz? Czekaj, czekaj, już zaraz po kogo zadzwonię.
Puta, nie mam do kogo numeru.
Ugo.
Oddaj, oddaj może to armę, co?
Ugo.
Bo sobie krzywdę zrobisz.
A? Ani? Ugo.
No, tranquilo, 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 Nobuhito, to ja, Hugo.
Mite no, mite.
To ja, Hugo, to ja, Hugo. Tranquilo, tranquilo. Daj wsiądę, odwiozę cię, spokojnie, spokojnie. Puść mnie, puść mnie, nie rób nic głupiego.
Tu, tu, tu.
No, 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 daj poprowadzić, bo ty nie jesteś w stanie, poprowadzę. Gdzie cię zawieźć?
Ja nie jestem w stanie.
No, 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 tranquilo, tranquilo, Nobuhito, tranquilo.
Do bagażnika.
No daj poprowadzić, zawiozę cię, o puta. Daj sobie pomóc, Nobuhito. Daj sobie pomóc.
O.
Uspokój się. Nobuhito, ja chcę pomóc. Chcę pomóc. Ła, ty! Nie gryź, skurwysynu.
A.
Ty puta madre.
Roma.
Ty jesteś... Ja pierdolę, co za loko.
Driveru.
Już, już się wiozę, tranquilo, tranquilo, nie celuj do mnie, nie celuj do mnie.
Am, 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 amu. Te, mazafaka, o, anato, o.
Nic nie rozumiem, co ty mówisz do mnie, Nobuhito.
Daj mi żreć, bo zjem ciebie.
Chcesz jeść? Chcesz jeść? Już, już, poczekaj. Trzymaj. Co ci się stało? Nie poznaję cię.
Nie, Napad. Będę tu czekać.
Poczekaj tu, poczekaj, nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Będę tu czekać.
Czekaj, czekaj. Puta.
Będę tu czekać na ciebie, słuchaj.
Puta madre, Skorpion. On jest chory.
<laughs>
Nie, nie wsiadaj, nie, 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 nie.
No, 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 no.
Jedź na sushi, tam mają dużo do jedzenia.
On jest jebnięty.
Sushi. Sushi. Anata okurimatsu.
Ty, negro tam, negro jest tego negro.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj, dawaj tych negro.
O puta. A czemu ty strzelasz?
Dawaj tych negro.
Ej, tranquilo.
On strzelał?
Si.
O puta.
On czegoś się puta nawdychał. Dobra, jedź na sushi, zostaw ty negro.
Nie idę na tako, ja nie chcę brać w tym udziału.
Nie no, wróć, wróć, na mojito.
Ja pierdolę. No, no, no.
No, no, no.
O, si, si.
A, si?
Yeah. W tym udział wezmę.
Nikogo nie ma.
<laughs>
Puta madre.
Nikogo nie ma.
Skorpion.
Si.
Co tu się dzieje?
Nie wiem, ale coś czuję, to są nasze ostatnie minuty.
Co ty masz za fryzurę w ogóle Nobuhito?
A?
To Nobuhito?
Si! Też go nie poznałem, tak skojarzyłem po głosie.
Ja pierdolę.
Kurwa. Mini karaweta.
Dobry jesteś ty.
<laughs> Dwie naraz widziałeś to, skurwysynie?
Chciałem.
Kończymy ten kurwidołek.
Rzucaj tu na brzeg te ciuchy. Nie, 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 nie rozpraszaj się. Au. Skup się.
Dobra, wypinaj dupę. Wypinaj dupę.
Nobuhito, trzymaj na niego oko, ja sprawdzę jego szmaty.
A ja se chciałem poruchać.
Poczekaj, przyjdzie pora na ciebie.
Ja się odsunę, czekaj, się zbliżę, nie?
A gdzie uciekasz?
Haha, gdzie mam uciec?
A? Wypinaj dupę. Dupę wypinaj.
Zapomnij.
Dupę, as, as. 4 litery twoje, wypinaj. Wypinaj. Umiesz angielski? <laughs> A.
Wolę kurwa zginąć, niż będziesz we mnie pakować swojego żółtego kutasa.
Nie podchodź do mnie, człowieku. Sorry, pojeb. Pojeba mamy. Mazafakę mamy tutaj.
To co? Chyba nie z takimi sobie radziłeś.
Ahaj, ale... No, skurne. Sam myślisz, że tego nie zrobię? Co jest?
O, Ciatoro, co ty robisz? Odsuń się, odsuń się. W tym momencie się od niego odsuwasz.
Nie ma sprawy.
Co za pojebus.
Podnieś żółtego koleżkę.
I nie w tą stronę, od samochodu, z dala, do wody, do wody. Chłopacy, chodzisz do wody.
To się zdecyduj.
3 sekundy.
Co ty, nie wiem,
Nie no.
3, 2.
żywicę kurwa pomiędzy palcami tam wytrzeć, czy co?
Aj. To wszystko są okej? Psy tu węszą.
Teraz będziesz miać, Kurimatsu motherfucker. Mało faka.